<clears throat> No witam po dłuższej przerwie. Jesteśmy na oczku moim tym większym. Co ciekawego, no jak widać na załączonym obrazku, pozarastało. Wiciokrzew wbił się w wodę, czyli robi robotę swoją, cień daje, ryby tam się chowają. Bardzo fajna sprawa. O, bardzo impulsywny. Tam na tujkę się zaczepia, idzie do góry. O, a tutaj rybki. No, trzy dni temu y, najprawdopodobniej y, czapla nie zdążyła zjeść mi ryby takiego dużego karpia, prawie dwa kilo. No i tutaj małżonka znalazła go. Y, tu na chodniku leżał. No przykra sprawa. O, rybki tam chodzą. Fajnie. No, czapla to paskudne. O, i widzicie, sita robią swoją robotę. Zaraz wam pokażę. No, wczoraj, wczoraj myłem, dzisiaj już jest tyle. No i tam na Mauzerze to samo. Tam jest drugi sito. Pewnie, pewnie też już jest zafulowane. Tutaj cały ten system filtracyjny pracuje. O, i tutaj też od wczoraj, nie? Ja chyba dwieście pięćdziesiąt mikronów albo trzysta, nie pamiętam już dokładnie, ale gdzieś tak będzie w tych granicach. No i codziennie trzeba czyścić, a najpóźniej to już co drugi dzień, bo, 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 bo się zapycha, nie? No ale woda już, woda jest klar, naprawdę czyściutka. O, damy, damy rybkom zaraz chlebka. Zobaczymy, jak to wygląda. O. A rzuciłem takie, taką kurtkę odblaskową. Może coś to wystraszy ją, tą czaplę. O, chodzą.
Większe coś tam ugryzą, a te mniejsze z tyłu. No, woda fajna. Ostatnio środka też dałem takiego bakteriobójczego na chorobę. Podaję tu jedną miarkę. Na tamte małe oczko, tu na to oczko trzy miarki takie. Raz na miesiąc. O, i tak to wygląda, moi drodzy. Pozdrawiam.